Siemanko widzowie!
Wyjdź.
O, poczekajcie, chyba kamera się spierdzieliła. O kurde. Dobra! <laughs> Siemanko widzowie! Witam was Speed Shade razem... Siema? Razem z Torcikiem.pl. Przywitaj się to.
Polski tort.
Właśnie. I warto, bo na 15 subów Torcik pokaże się na kamerce i wyślemy sobie razem zdjęcie na YouTube'a, więc chyba warto, żeby jego zobaczyć. Więc zapraszamy do oglądania odcinka. Jak myślisz, ilu rund odcinek?
Jednej. Zostawcie, nie wiem, 2000.
Ile łapek wezwanie? 2000?
No, zobaczymy, czy dadzą radę.
No, nie wiem. Nie wiem, wiesz co, nie wiem. W sumie to kurczę wątpię, ale dobra, wezwanie przyjęte, macie 2000 łapek.
24 godziny.
24 godziny, pamiętajcie. 24 godziny, nie ma tak, że nie wiem, jak obejrzycie to,
I przez rok zostawicie.
no to się nie liczy, to wezwanie to jest, a zrobię konkursik.
To bez sensu.
Zrobię konkursik oczywiście, jak to zrobicie, jak wbijecie to 2000, to jest konkursik i przez ten konkursik będzie kolejny konkursik.
No.
Nie no, ale tak na serio zapraszam.
Wychodź, gramy.
Wychodzimy do lobby?
Tak.
Dobra. Słuchajcie, jak ktoś gra w Fortnite'a, to nasze niki to...
To niech zostawi łapę, zobaczymy, ile osób jest fanami tej gry.
Tak. Tak, i niech każdy... I tak, niech każdy w komentarzu napisze swój nick. Tak.
Okej.
5 gwiazdek, super.
Może z wami zagramy wtedy.
Tak, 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 zagramy z wami, dodamy was do znajomych i z wami zagramy. O ile ktoś gra w Fortnite'a, no bo wiecie. Dobra, więc zaczynamy rybnymi... Aha, ty się zmieniłeś.
Widzieliście na YouTubie takiego gościa Pączek Masny? Bo ten ziomek jest jakiś podejrzany, nie rozumiem go, dziwny.
Ja stary nie widziałem. Ja starego nie widziałem. Nie widziałem go.
Czy nie no, obejrzałem go, on jest chyba z Minecrafta. On nawet jest spoko. Zostawiłbym łapę, ale nie chcę.
Ale że jakiś jest dziwny czy coś?
Nie, no jest fajny.